Serwus, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Mamy dzisiaj piątek, godzinę 15 i jest 12 listopada, a to oznacza, że wczoraj był 11 listopada, czyli ogólnopolskie święto. Dajcie znać, jak spędziliście ten dzień wolny, na pewno robiliście coś ciekawego. Fajnie będzie popisać w komentarzu i zobaczyć, jak moi widzowie spędzają <clears throat> święta, dni wolne. Natomiast dzisiaj pogramy sobie postacią Brody. Jest to generalnie AD Carry, którym już mam kilka odcinków. Poprosił mnie jeden z widzów, abym właśnie pograł Brodim klasyka, później Rankeda. Na Rankeda nie pójdziemy, nie chcę psuć innym gry, a Brodim się aż tak pewnie nie czuje. Natomiast zagrałem nim przed chwilą gierkę jedną, gdzie tutaj jest. I wyszło całkiem nieźle. 6-3-7 statystyki. Mamy fajny build, który ciekawie się sprawdza. Mam nadzieję, że to również w rozgrywce będę w stanie wam pokazać i meczyk będzie naprawdę udany. Ale zanim przejdziemy do rozgrywki gameplayu, chciałbym Ciebie, drogi widzu, który teraz oglądasz film, poprosić o subskrypcję kanału. Nie będę Cię traktował jak debila i mówił, jak to zrobić, bo wiem, że jeżeli chcesz, to po prostu to zrobisz, a jeżeli nie chcesz, to i tak tego nie zrobisz, nieważne czy powiem Ci, jak to zrobić. Natomiast no, ważna informacja, większa część osób, które ogląda filmy, to są właśnie widzowie bez subskrypcji, czyli osoba, która wbija, ogląda film i wychodzi bez zostawienia subskrypcji i później prawdopodobnie już nie wraca lub wraca okazjonalnie. Dlatego chciałbym zmienić tą proporcję, chciałbym, żeby więcej osób subskrybowało kanał. Jeżeli chcesz mi w tym pomóc, to jak najbardziej możesz zostawić tego suba. No, a jak już subskrybujesz, to serdecznie zachęcam do zostawienia łapy w górę. Dobijmy ich setkę, będę wam zajebiście wdzięczny. Ostatnio przebiliśmy próg pod jednym z odcinków ponad 80 łap. To jest naprawdę fajnie, więc niedużo nam brakuje, tam 20 łap w górę brakuje, aby, no, około 20, aby właśnie osiągnąć ten cel 100 łap w górę. Jeżeli zasubskrybowałeś kanał, zostawiłeś łapę, a chcesz mnie jeszcze bardziej wesprzeć, możesz również napisać komentarz. Ja zawsze lubię w wolnej chwili wasze komentarze poczytać, jest to dla mnie po prostu miłe, a czasami nawet fajne dyskusje się wywiązują. No i jest to jakieś takie fajne. A teraz przejdźmy już do rozgrywki. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. W naszej drużynie Brody, Floryn, Amon, Balmont oraz Matilda. U przeciwników Changi, Hilda, Ruby, Freya oraz Moskov. Floryn, nowa postać, której jeszcze nie widziałem w Mobile Legends, o ile się nie mylę. Chyba nie grałem przeciwko niej ani z nią. Ruby, mój main u przeciwników. No i Amon, jedna z najsilniejszych postaci w grze, moim zdaniem, w naszej drużynie. Chociaż nie wiem, czy ostatnio nerfa nie dostał, bo w poprzedniej rozgrywce również grałem przeciwko właśnie Amonowi i nie był jakiś ultramocny. Być może po prostu trafiłem na mega słabego Amona. Sobie zmieniłem build, nie gram z tym co ostatnio, ten wydaje się ciekawszy. Tutaj Blade of Despair, Brute Force Breastplate, Endless Battle, Malefic Roar <laughs> i Immortality. To wygląda naprawdę sensownie. Zaczynamy z pierwszym skillem oczywiście, ponieważ ma mały cooldown, ma zaledwie 4 sekundy, drugą umiejętność ma 8.
No i pamiętajmy, że Brody jest tą postacią właśnie o tyle fajną, że ma jeden atak speed cały czas, natomiast no, jego ataki zadają krytyczne obrażenia, no i możemy się, słuchajcie, przemieszczać tutaj, zobaczcie, możemy tutaj się przemieszczać do tyłu, atakować, więc mamy naprawdę solidne, solidne możliwości, aby tutaj obijać przeciwników, tak naprawdę. No i Brody trochę rozkręca się po pierwszym itemku, zauważyłem, bo do pierwszego przedmiotu może być całkiem ciężko.
Does.
Chciałbym skupić się na Moskole, bo wiem, że ta Hilda będzie irytująca i raczej nie będziemy w stanie zabić.
Just vessels for the non-stopping time.
Chociaż całkiem mocno ją obijamy, ale pamiętajmy, że zobaczcie, już to jest gdzieś Moską.
Memories are.
No i Moską nas <clears throat> wykopał. Moską nie ma już many. To jest naprawdę świetna informacja. My tutaj się farmimy, no i lecimy go być może tutaj zabić, bo on chyba będzie brał Gold Craba. Nie, już wziął Gold Craba niestety.
Void consumes me.
Udało się go zabić, super. Niestety dobiła nas Hilda. Hilda jest Polakiem swoją drogą, tego nawet nie wiedziałem, dopiero teraz zauważyłem. Siema, Ripper.
To forget.
Ripper z dwoma trójkącikami. Jeżeli oglądasz odcinek, daj znać w komentarzu. Ja będę wiedział, kogo gnębić za przegraną grę. <laughs> Mam nadzieję, że tutaj fajnie nam się będzie grało i 2-0 jesteś w ogóle. To dziwne. A no tak, bo zabił jeszcze Floryn. A Floryn wydaje się również ciekawym supportem. W sensie ciekawą postacią się wydaje Floryn. Moską. Moską, kolego. Pamiętałem tutaj, że Moską również się wraz z rozgrywką <clears throat> rozkręca. Oj, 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 można wbić. Oj, oj, oj.
No one
Okej, udało się zabić tutaj Hildę.
No one
Mamy bardzo mało HP. Uważajmy, bo Moską może w nas wskoczyć, słuchajcie. On ma troszeczkę więcej tego HP. Nie wiem, czy my będziemy w stanie, nawet nie chciałbym ryzykować, słuchajcie. Wolałbym się wycofać, zregenerować HP i nie umrzeć po prostu, bo tam tak na dobrą sprawę wystarczyłyby dwa autoataki <clears throat> od Moskowa. My co prawda moglibyśmy się wbić z naszej drugiej umiejętności, później z ulta, natomiast nie wiem, czy byśmy zdążyli, bo Brody dosyć długo ładuje swoje autoataki i wszystko inne, więc Moskow po prostu mógłby nas szybciej zabić. Na pewno to nie będzie prosta gierka,
They are just vessels for the non-stopping time.
no bo nie oszukujmy się tutaj przeciwnicy.
Feel what I
Okej, spaliliśmy ulta. Nie szkodzi. Pytanie tylko, gdzie jest teraz, słuchajcie, jeszcze Moską. To mnie ciekawi, to mnie ciekawi. No i jest tutaj również Moską.
Oberwał trochę, to jest spoko informacja. Nie ma Hildy, to jest również świetna informacja. Hop, teraz go nie trafiliśmy, więc naszą pasywkę sobie stracił, że tak powiem.
Our turret is under attack.
Chciałbym tutaj skupić się na wieży, aby zdobyć jak najwięcej. Oj, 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 idzie Change.
Feel what I feel.
Ally has been
No i niestety umarliśmy, w sensie nie my, a Floryn. No i jesteśmy 3 na 1 tak naprawdę tutaj na bocie teraz, więc nie jest zbyt ciekawie. Nie mamy flickera również.
No one
Zastanawiam się tylko, gdzie będzie Change.
No one.
Zastanawiam się również, gdzie jest Moskov, no i Change na górze. Oni mogą chcieć nas zabić tutaj, słuchajcie.
We are just vessels for the non-stopping
Moskov zbudował swojego ultimate'a.
You have been slain.
No i <clears throat> Hilda nie żyje, tutaj również Amon się wbił i zabił Change. Na topie Balmond sobie poradził z Ruby, świetna informacja. Ciekawe, czy Freya ich pokona, raczej nie. No i Moskov uciekł. Jesteśmy 3-2-0. Dwie akcje pod wieżą, dwa zabójstwa pod wieżą.
Void.
No i ten Moskov tutaj, słuchajcie, troszeczkę więcej golda ma od nas. Natomiast no, my za chwilę zbudujemy Blade of Despair. Brakuje nam zaledwie 600 golda około, aby zbudować Blade of Despair, a to da nam naprawdę spory burst. No bo zauważyłem, że ten pierwszy item to jest taki krowy item, no i tutaj Moskov już defuje wieżę. Amon niestety zultował minionka chyba, <laughs> w sensie wbił się w minionkę zamiast w Moskowa. Dlatego Moskowa myślę, że moglibyśmy tutaj spróbować pozabijać zaraz.
To forget.
You destroyed the turret. Is under attack.
Nie wiem, ile Moskov ma HP, tam widziałem chyba Change albo Freję, dokładnie Change tutaj.
Killing spree.
Nie wiem, czy chcielibyśmy dalej puszować, słuchajcie, ja bym się być może skupił na żółwiu.
No one.
Our turret has
Myślę, że zrobienie żółwia byłoby dobrym pomysłem.
launch attack.
Okay. Oblivion doesn't grant you peace.
Our turret is under attack.
Okej, powinniśmy ją zabić.
The long night.
You have slain an enemy. An ally has slain the turtle.
Myślę, że możemy ich tutaj teraz poobijać. Uważajmy, bo tutaj jest... Kto tu jest?
Has been slain.
Freya tutaj jest, możemy...
Enemy killing spree. An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy.
Ej, Floryn, złodzieju! Co za złodziej w ogóle z tej Floryn? Co za gałganiarska Floryn?
Ale udało nam się zabić Moskała dzięki temu. Bylibyśmy 6-2-2, a Floryn nam ukradła killa, no nie szkodzi, ważne, że Freya nie żyje. No i Floryn przeżyła również. Słuchajcie, dzięki temu wyszliśmy trochę na prowadzenie w goldzie, mamy tyle samo ile Moskwa, nawet o 10 golda więcej. Mamy również pierwszy item.
The last.
Teraz budujemy Brute Force Breastplate. On ma fajny pasyw, że każda autoatak zwiększa movement speed, physical i magic defense. To naprawdę fajnie działa i myślę, że to będzie dobry wybór właśnie tutaj na Brodiego. Movement speed trochę przetrwania. To naprawdę może fajnie działać. O, proszę.
We are just vessels for the non-stopping tide.
Nie wiem, gdzie jest Moskwa. Gdyby nie było Moskwa, wbiłbym się w tą change, bo jesteśmy w stanie ją szybciutko zabić. Ale nie mam pojęcia, gdzie jest Moskwa, czy on tutaj zaraz nie przyjdzie. Nie, Moskwa jest na topie. Weźmy sobie Gold Craba. Pytanie, gdzie jest change teraz?
I'm here to stay.
Okej, zabijmy szybciutko tego Gold Craba.
An enemy has been slain.
Feel what I
Udało się zabić, zajebiście. Jest tutaj nasz Amon. My udajemy się na mida, widzimy, że tutaj jest Ruby. No i chcielibyśmy troszeczkę spuszować. Boom. Zabijmy Ruby.
just vessels for the non-stopping tide.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Oblivion
Udało się ją zabić z ulta, świetnie. No i weźmy sobie tutaj tego Blue Buffa. Idzie Hilda. Hildę również możemy zabić, tak sądzę. Hilda nie powinna być w stanie nas tutaj zbytnio obić.
I'm here to stay.
Jest również żółw, na to warto pamiętać. Bardzo ładnie, słuchajcie. No i co, i sobie puszujemy dalej. Myślę, że możemy spuszować mida lub wziąć po prostu żółwia. To obie opcje są spoko. Jesteśmy 7-2-4. To jest naprawdę spoko. To wygląda wszystko. Zobaczcie, jak fajnie nam się stykuje w ogóle ten Brood Place.
No one does.
To jest fajnie. Nie mamy ultimate'a. Dobra, ultujmy.
What I feel.
Mega kill dla Floryn. No my tutaj mocno ich obijamy. Dużo asyst. Fajnie to wygląda. Naprawdę tutaj te teamfighty wyglądają zajebiście dobrze. No i nie ma żółwia, nie ma już niestety żółwia. My się powinniśmy wycofać, tak sądzę. No a Floryn mi się wydaje fajną postacią, słuchajcie. Raczej nią grać nie będę, ale fajnie mieć ją w teamie, bo wydaje się naprawdę mocna. Dobra, puszujmy sobie dalej. Dopóki nie ma przeciwników. Kilka jeszcze autoataczków tutaj w wieżę.
No one does.
Unstoppable dla kogoś. No i spoko.
To forget is to forgive.
Redzik? Redzik i Freya być może. No to słuchajcie, brzmi fajnie. Taki red buff i Freya to brzmi ok.
In a minute.
No tam nasza drużyna jest goniona, Floryn jest goniona przez przeciwną drużynę, a my tutaj się być może wtedy wycofajmy, chociaż jesteśmy w stanie pomóc na topie, o ile będzie potrzeba taka, aby tutaj pomóc na topie. Nie sądzę. Dokładnie, Monster Kill. Swoją drogą Balmond również jest Polakiem, teraz zauważyłem. No i spoko. Okej, lecimy w nich. Boom, godlike, świetnie.
Our turret is under attack.
Double kill, świetnie. No i tutaj bardzo ładnie się sprawdziliśmy, dwie asysty.
We are just
No i wygląda to całkiem sensownie, słuchajcie. Teraz wziąłbym sobie Gold Craba, aby tutaj jeszcze więcej golda mieć. Żeby jeszcze więcej golda mieć.
only happiness
I żeby jeszcze więcej obrażeń zadawać. Budujemy teraz, o ile się nie mylę, Endless Battle. To też wiem, pamiętam, że fajnie działa właśnie tutaj na Brodim. I zobaczcie, jak my śmigamy, nie? To naprawdę fajnie działa ten Brute Force, Broad Place, czy jak to się tam zwie. <clears throat> Jak to się tam zwie. A no i wygląda to naprawdę sensownie. Chciałbym tutaj powalczyć, słuchajcie. Widzimy, że tutaj jest Change.
outruns their fate. No one does.
Ally has been slain.
Legendary, świetnie. My jesteśmy godlike. Zajebiście. Freya na bocie, nie wiem, co ona tam robi. My byśmy wtedy co? Spuszowali mida, tak myślę. <clears throat> Tym bardziej, że Freya chyba się poddała. No bo co, no dobra, weźmie wieżę, ale to jej dużo nie da, że ona weźmie tam wieżę.
Memories are who we are.
Our turret is under attack. You destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Okej, ona ucieknie, bez problemu. My powinniśmy również się wycofać teraz, bo przeciwnicy zaczynają wstawać. Więc tutaj po prostu sobie bijmy minionki, aby zyskiwać cały czas movement speed.
Initiate retreat.
Forgive.
Initiate retreat.
Feel what I feel.
Legendary.
Boom, nie macie, ale zajebiście to wyszło. Tutaj bardzo ładnie nas Matilda uratowała, bo byśmy dostali ulta od... Oj, spadajmy stąd.
Request backup.
Spadajmy stąd. No bo byśmy dostali ulta od Moskowa i tyle by było z nas. Natomiast aktualnie dzięki tutaj Matildzie jesteśmy 11-2-9, zabiliśmy jeszcze tam Moskowa. No wyszło to idealnie, bym powiedział. Naprawdę fajnie to wyszło. No i przeciwnicy tutaj nie są jakoś zbytnio w stanie nas pokonać. Mówią, że Polacy grać nie potrafią, a zobaczcie, Soulson Polak 11-2, a Maxiku Polak 11-0, więc to no tutaj 12-0, więc tutaj no nie mówcie, że Polacy nie potrafią grać. Chociaż patrząc na tą Freję 0-5-3, to coś w tym może być, trochę prawdy w tym może być.
Void consumes me.
Launch attack! An enemy
Okej, my nie zdążymy ich zabić po prostu. Mamy dużo obrażenia i bylibyśmy w stanie ich pozabijać, <laughs> ale nie zdążymy, bo tutaj nasza drużyna po prostu zadaje szybciej te obrażenia, co nie zmienia faktu, że i tak robimy grę tak naprawdę, bo zadajemy chore obrażenia i naprawdę solidnie obijamy przeciwników, więc jak najbardziej to jest na plusie. No to ten itemek działa mega fajnie, ta zbrojka.
Your team destroyed
Aż dziwię się, że wcześniej z nią nie grałem, więc polecam jak najbardziej. Teraz mamy Malefic Roar już, no mamy prawie full build, no już jesteśmy naprawdę kozaccy i zobaczymy tylko, jak tutaj dalej to pójdzie.
Ah, long night.
Legendary!
Double kill, świetnie, udało się tam jeszcze z ulta złapać Freję, o ile się nie mylę, albo Hildę, nie pamiętam. Zobaczcie, dwa strzały i go prawie nie ma, nie? To jest naprawdę spoko. Jesteśmy 13-2-10. No i to chyba jest koniec, tak to wygląda.
Memories.
Boom, legendary. Tak, to jest koniec. No bardzo ładny, szybki, krótki meczyk, ale no piękne akcje i po prostu Brody naprawdę świetnie się sprawdził. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, bo on moim zdaniem był naprawdę zajebiście ciekawy i zajebiście dobrą grę pokazałem tutaj Brodim. Więc miło mi, że spędziliście ten czas ze mną. Serdecznie zapraszam już w niedzielę do kolejnego odcinka, a teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.